Wtorek, trzeci tydzień Adwentu. Pierwsze słowo pierwszego czytania z księgi proroka Sofoniasza to jest biada, biada. Biada buntowniczemu i splugawionemu miastu, co stosuje ucisk. Biada, hoj, hebrajskie hoj, to jest wyraz lamentu, wyraz takiej grozy, wyraz taki, który kojarzy mi się jak lekarz zbada pacjenta, patrzy na wyniki i mówi, oj, z tego nic nie będzie. Czy jak dentysta patrzy, mówi, oj, z tego się nie da uratować. Nie da się po prostu, nie da się. To nie jest przekleństwo, to nie jest złorzeczenie, to jest stan, to jest jakaś taka diagnoza, która chce uświadomić człowiekowi, że już zaszło tak daleko, że z tego się nie wyjdzie, z tego się nie wyjdzie. I to są mocne słowa, mocne słowa proroka. Warto przeczytać całe czytanie, żeby zrozumieć dlaczego, ale muszą paść mocne słowa wobec tych, którzy krzywdzą drugich, wobec tych, którzy niszczą innych ludzi. To nie może być tak, że jakoś to będzie, albo że jakoś ludziom się uda. Nie, biada, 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 ciężko będzie. Za to, że niszczyłeś ludzi, za to, że krzywdziłeś, za to, że przez ciebie płakali, naprawdę będzie biada. To się źle skończy, nie? Czy to trzeba swoje odcierpieć? To nie, to jest zbyt poważna sprawa, żebyśmy przeszli nad tym do porządku dziennego. Więc za każdym razem, kiedy w Biblii usłyszymy słowo biada, niech dla nas to będzie taki znak, że to jest naprawdę poważna sprawa, że to jest bardzo poważna sprawa i trzeba sobie to wziąć do serca, bo nie można sobie pewnych spraw w życiu po prostu lekceważyć. Psalmista mówi o tym, że będzie błogosławił Pana po wieczne czasy i że Jego chwała, czyli chwała Boża, będzie zawsze na moich ustach. Oczywiście tu jest dwuznaczność, ale to nie chodzi o Jego chwałę psalmisty. Jak Zenon z Kition, starożytny filozof, mówił, chwal mnie gębo moja, czy jeśli nikt cię nie chwali, chwal się sam. Tu chodzi o to głębokie przekonanie, że chwała Boża będzie na Jego ustach. Proszę zauważyć to słowo Jego ustach, czy Jego wardze nawet dosłownie. Chodzi o to, że ta chwała musi być wypowiadana. Ona nie ma być tylko w sercu. To, co dawno było, może dzisiaj też jeszcze jest, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Szczęść Boże, ja to mówię na głos, ja nie mówię tego po cichu. Tak jak Żydzi czytają Pismo Święte, czy tak jak babcie dawno w kościołach odmawiają różaniec, nie? Zdrowaś Maryjo, między niewiastami, że to jest na moich ustach, to jest słyszane, widać, że się modli, słychać, że się modli. I to jest tym jakaś taka niesamowita siła. Rzeczywiście ważna jest modlitwa myślna, ale siła w tym, że kiedy modlimy się na głos, to nie tylko po prostu modlimy się sercem, nie tylko modlimy się myślą, ale też modlimy się ciałem, ustami. Jakoś bardziej łatwiej zapamiętać, słuch wtedy wchodzi w to, usta wchodzą w to, więc można powiedzieć, łatwiej zapamiętać, czy bardziej człowiek się wtedy angażuje.
Zachęcam zwłaszcza tych, którzy nigdy się nie modlą na głos poza Kościołem, żeby to zrobili, kiedy są sami, kiedy są w swojej izdebce, czy kiedy idą na spacer, żeby odmawiać na głos, żeby słyszeć samego siebie modlącego się, żeby po prostu usłyszeć to, że ja modlę się, że ja chwalę Pana Boga, że ta chwała jest również na moich ustach. Ewangelia opowiada o tym, jak Jezus przedstawia przypowieść, bo jest oskarżany, że przyjmuje grzeszników. Więc opowiada przypowieść o tym, że pewien człowiek miał dwóch synów. Do jednego mówił: idź i pracuj, nie poszedł. Drugiemu powiedział: idź i pracuj. On powiedział: nie pójdę, ale potem poszedł. Całość ma na celu podkreślenie, że ważne jest to, że co człowiek w życiu ostatecznie zrobi, a nie to, co mówi. Że ważne są nasze czyny, a nie ważne słowa. Nawet jeśli słowa są ważne, to o tyle są ważne, ile prowadzą do czynów. Do czynów. Owszem, są pominięte dwie postawy. Tacy, którzy mówią nie pójdę i nie pójdą. I tacy mówią pójdę i pójdą. Nie? Tacy też są ludzie na świecie. Ale Ewangelia jest bardzo mocna w tym podkreśleniu. Wszystko zobaczymy po śmierci, jakie kto miał uczynki. Bo gadać to ludzie potrafią, może nie wszyscy, ale gadać to potrafimy. Mówić może każdy, natomiast liczą się ostatecznie nasze czyny. I nieraz tylko Bóg wie, nieraz tylko my wiemy, nieraz tylko najbliżsi wiedzą, co tak naprawdę w życiu robimy. Naprawdę, poczekajmy na sąd Boży. To, co trzeba osądzić w życiu, osądźmy, ale poczekajmy na sąd Boży. Zdziwimy się na pewno bardzo, ale jednym się nie zdziwimy, że tam będzie chodziło o nasze uczynki. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.